Siemaneczko, ja jestem Szymon, a jesteście na kanale Qcharz. Już nie Qcharz i Sport, ale o tym trochę później. Chciałbym Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za sto subskrypcji, a nowe osoby zaprosić do subowania z dzwoneczkiem i zostawienia łapeczek w górę. Ale zanim przejdziemy do odcinka, zadawajcie w komentarzach pytanka do Q and A, bo taki odcinek również się pojawi. Pierwszą zmianą jest zmie- zmiana zdjęcia profilowego z takiego bardziej gamingowego na zwykłe moje zdjęcie. Druga rzecz to sprawa baneru, ale on pojawi się jutro bądź pojutrze, ponieważ jeszcze go nie dokończyłem. I trzecia, chyba najważniejsza rzecz, to zmiana niku, nazwy. Interpretujcie jak chcecie. Qcharz i Sport na samo Qcharz. Chcę, aby mój kanał nie opierał się tylko na sporcie i jego odłamach, ale na wszystkim, co można nagrać, z czego można zrobić fajny materiał. Zaczynając od room tourów, house tourów, garden tourów, aż po testy jedzenia oraz użytecznych przedmiotów, lifehacki, ale o sporcie nie zapomnę i z niego filmy również będą bardzo często się pojawiać. A jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.